Zanurz maszynkę do golenia w soli. Koniec z wydawaniem fortuny na nowe ostrza. Z czasem przez kontakt z włosami i naskórkiem ostrza tracą swoją ostrość. Aby temu zaradzić, jest prosty sposób. Do małej miski wlej litr gorącej wody, która wspomaga rozpuszczanie osadów. Dodaj trzy łyżki octu. Ten naturalny środek ma silne właściwości antybakteryjne, usuwa tłuszcz i kamień oraz zapobiega namnażaniu się bakterii, co jest szczególnie ważne przy codziennym kontakcie ostrzy ze skórą. Kolejny składnik to sól kuchenna. Dodaj dwie łyżki. Sól działa jak łagodny, naturalny środek ścierający, który mechanicznie usuwa resztki naskórka i drobinki włosów. W połączeniu z octem tworzy skuteczną miksturę regenerującą powierzchnię ostrzy. Wymieszaj wszystko dokładnie, aż sól się rozpuści, a następnie zanurz zużyte maszynki do golenia w roztworze. Lekko uderzaj ostrzami o siebie, co pomoże usunąć zaklinowane włosy i zanieczyszczenia. Przykryj miskę talerzem i pozostaw na dwadzieścia minut. To czas, w którym roztwór dokładnie oczyści, zdezynfekuje i odświeży ostrza. Po tym czasie wystarczy osuszyć ostrza ręcznikiem. Dzięki tej prostej metodzie maszynki tną jak nowe, a ty oszczędzasz na zakupie nowych.